Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnej serii, jaką będzie Batman Arkham Origins, czyli trzecia część, można powiedzieć trzecia część, lecz dziejąca się przed wydarzeniami z pierwszych dwóch, czyli Arkham Asylum oraz Arkham City. Jest to prequel, czyli tutaj wiecie, dowiemy się dokładnie, jak to wszystko, jak to wszystko się zaczęło, jak Batman tutaj właśnie poznał tych, tych wszystkich zbirów, tych pierwszych zbirów, z kim musiał się na początku uporać, wiecie. Tu jest także pokazane jego pierwsze spotkanie z Jokerem. Nie wiem jak, jak to będzie wyglądać, ponieważ, no wiecie, tylko tyle co z trailerów to można było wywnioskować. Natomiast głównym naszym oponentem jest chyba Żelazna Maska, tak on się chyba zwał, dokładnie nie pamiętam, ale zaraz będziemy wiedzieć. Ja się chyba w tej chwili e, troszeczkę wyciszę. Weźmy sobie fabułę, nową grę, nowa gra plus. Ukończ fabułę oczywiście jeszcze nie ukończyłem. Poziom trudności weźmiemy sobie normalny, napisy oczywiście, podpowiedzi także. Grałem w poprzednie dwie części, ale to było kawałek czasu temu, no z rok, z rok, dwa lata temu jakoś tak. Ale okej, dobrze, słuchajcie, ja się zamykam, zapraszam do oglądania tutaj scenki, e, która wprowadzi nas w ten świat.
Police and emergency services are urging Gotham residents to stay off the roads and in their homes tonight in light of the severe winter storm warning.
No man is an island, Bruce. You've been back for almost two years now. You can't expect me to believe that Gotham's most eligible bachelor is spending another Christmas alone.
You just ran out of time.
Knowing that tonight we put to rest one of Gotham's most heinous and relentless killers, Julian Gregory Day.
Commissioner Loeb, any comment on the rumor that it wasn't actually the cops who captured Mister Day?
There is no such thing as a Batman.
Captain Gordon! Captain Gordon! Commissioner Loeb!
No further questions. No further questions.
All units, all units, code ten at Blackgate Prison. Communication is down. Possible two eleven.
Delta six four en route.
Dispatch five nine. Confirm code ten. This is a breakout.
Suspect identified as Black Mask. Repeat, code ten suspect is Black Mask. Commissioner Loeb is being held captive. Repeat, Commissioner Loeb is seven oh one.
You do realize it is Christmas Eve, sir?
Looks like Black Mask entered the prison here. I need to find Commissioner Loeb before it's too late.
E, dobra, moja pomyłka, oczywiście nie chodziło o żelazną maskę, tylko o czarną maskę. Słuchajcie, mamy znaleźć e, Loba, tak? Komisarza Loba. E, I tak, oczywiście wiecie, tutaj <laughs> standardowo dużo chyba się nie zmieniło, jeśli chodzi o mechanikę. E, widzę, że kurczę jest bardzo podobny strój, oczywiście troszeczkę inny, bo widzę już peleryna jest trochę inaczej ułożona, no i ten strój jest jakby taki, wiecie, prototypowy pierwszy, bardziej taki opancerzony, ale to jest nieistotne.
I don't have time to waste.
Eee, Okej.
I need to follow the trail of destruction to find Loeb and Black Mask.
R T przytrzymaj, żeby kucnąć, oczywiście, A
He said he'd leave my family alone if I did what
I hope
trzymać, żeby biec.
he asked.
Standardowo zaraz...
you ain't gonna live to find out, son.
Aha, tutaj mamy wyciągany pazur, ten, ten oczywiście.
Black Mask can't leave no loose ends lying around.
Muszę sobie przypomnieć, bo dawno mówię, nie grałem w tamte poprzednie części.
What are you waiting for? If you're gonna do it, get it over. Hey, it's not every day you get to kill a warden.
Nie wiem, czy jeszcze ułożenie przycisków jest takie same, czy inne, ale okej, przytrzymajmy, pobiegnijmy.
So.
Jeszcze nie wiem jak...
No, please, not all!
Oh, I'll kill you all right. But by the time I do, that eye won't be the only thing you're missing.
What is that? Behind you!
Oh, come on. Expect me to fall for that? I mean, try something original. Ah! What the hell are you?
Okej. Kontry oczywiście tak samo się robi jak w przypadku poprzednich części, czyli Y, a X-em pewnie walczymy i wykonujemy różnego rodzaju komba.
No, stay away! Get back! Don't hurt me! Oh, oh. I heard the rumors, but you, you're, you're not supposed to be real.
Who tore this place apart?
I don't know what it is. It's huge.
Where is Black Mask?
I, I don't know. He's here for Commissioner Loeb. Maybe one of his men knows where he's headed.
Porozmawiaj z naczelnik Joseph, wyśledź komisarza Loba. Wyświetl profil postaci. Możemy sobie oczywiście zobaczyć, jak tu menu wygląda. E, tutaj mamy mapkę. Oczywiście cel jest zaznaczony. Aha, i tak to wygląda. E, świat jest e, podobno o wiele większy niż w Arkham City. Okej, odblokowano profil mm, komisarza Josepha.
Blok więzienny A. <laughs> Troszeczkę mi Arkham Asylum w tej chwili to przypomina. Jesteśmy tutaj w środku. Znaczy nie w, a w tym, w więzieniu, ale ogólnie mówię. Te kraty to wszystko. Ja sobie zejdę tam na dół, bo tam chyba na dół mam iść ogólnie. Mm, dawaj, dawaj, dawaj.
These are Black Mask's men. I'll make them tell me where I can find Black Mask.
Okej. No to co, zobaczcie. Mechanika <laughs> identyczna. Identyczna jak w przypadku e, tamtych dwóch gier. Tamtych dwóch części. E, trochę żebym źle się tu wbił, bo nie widzę, co się dzieje. Kontry mm, robimy oczywiście Y, tak jak mówiłem. E, X-em nawalamy. No i to tyle. <laughs> Ale po co coś zmieniać, co było już dobre? Dla mnie ten system walki jest ogólnie <laughs> bardzo fajny. I naprawdę efektowny. Dobra, przesłuchaj. Możemy kogoś przesłuchać. Który to żyje? Ten żyje.
Where's Black Mask?
How the hell should I know?
I'm going to make you talk. How much pain you endure before that is in your hands.
Screw you!
I don't have time for this.
Okay, okay. He's headed to the execution chamber. With Loeb.
Smart move. Now you get to take a nap.
E, podobne, <laughs> podobnie jak było w poprzednich częściach właśnie. Nowy cel, dostań się do komory egzekucyjnej. E, bardzo, co tam mamy? Zagrożenie bardzo małe. Stopień C, znakomity strażnik, dwieście pięćdziesiąt punktów doświadczenia. E, no tam oczywiście, wiecie, wizualnie troszeczkę się zmieniło. Aha, tak mamy ten. Jak jeszcze patrzę, czy ja mogę już włączać w ogóle ten, ten tryb, wiecie, tryb detektywa. Tutaj mamy te swoje pazurki, możemy sobie wybierać co chcemy, batarangi. E, komora egzekucyjna, dobra, wiecie co, nie wiem, może to za chwilkę będzie pokazane. Ja na razie pójdę tutaj, gdzie mi każą.
Drone. That doesn't belong here. Wonder who's controlling it.
No właśnie, kto nim steruje? No zobaczmy. O, kolejni. <laughs> Kolejni do nawalania. Dawaj, dawaj, dawaj. Wiem, że muszę się troszeczkę przyzwyczaić, wiecie, żeby wykonywać te długie takie komba, bo wtedy jest więcej punktów doświadczenia dostajemy oraz mocniejsi, po prostu mocniej bijemy.
The only way to advance is to grapple up and over this gate. I should hurry.
Okej, czyli hak <laughs> standardowo musi być. Jakieś inne gadżety pewnie tu są, ale jak widzicie tutaj mało kto jeszcze o Batmanie wie. On jest po prostu, no po, na razie jest taką jakby legendą. Ktoś tam coś słyszał, ktoś coś widział, ale nikt, wiecie, nikt tak naprawdę nie wie, o kogo chodzi i kim on jest. O proszę, zobaczcie, krok.
Is that?
Troszeczkę inaczej jak w Arkham Asylum wygląda, ale powiem wam, że ta postać bardzo mi, bardzo mi jej brakowało w Arkham City, bo chyba go już, już nie pamiętam dokładnie, ale chyba go nie było. Okej, opancerzony koleś, czekajcie, jakoś,
He's wearing body armor.
jakoś pewnie...
Knocking him off balance with my cape will expose him to my attacks.
Aha, B i X, no tak. Oczywiście, ogłuszenie, no i te podstawowe ciosy, pięknie.
Don't hurt me! Please!
Opancerzeni wrogowie siedemset pięćdziesiąt punktów. E, tutaj możemy na górę wejść, zaraz zobaczymy. Hala przyjmowania więźniów, L B, kliknij tryb widzenia. O właśnie, teraz doszedł. No właśnie, wcześniej nie mogłem tego uruchomić. W tej chwili jest ten, kurczę, nasz słynny tryb detektywistyczny. Nie wiem, jak tutaj w tej części to mm, zrobili, bo w dwójce, wiedzieli, wiecie, w jedynce praktycznie cały czas można było na tym trybie wszystko przejść. Był tak, e, no upraszczał, bardzo upraszczał grę. W dwójce trochę to zmienili. Myślę, że tutaj poszli śladem drugiej części, e, żeby po prostu nie było za prosto. Dobra, L T, wytrzy-, przytrzymaj, wyceluj batarang. Wydaje mi się, że w to. Okej. Ślizg. No mówię, jak ktoś grał w poprzedniej części, to na pewno <laughs> odnajdzie się i w tej. To jestem pewien. Tylko mówię, to jest kwestia przyzwyczajenia, kwestia przypomnienia sobie co niektórych tam mechanizmów. A. Dobra. I pięknie, pięknie to wyszło. Wyświetl profil postaci, Vicki Vale, tysiąc punktów doświadczenia. Zaraz będę musiał wejść w menu i zobaczyć ogólnie, jak wygląda tam rozwój tych, tych naszych umiejętności. Czy nie mamy tu jakiś znajdziek? Znakomity strażnik. Co to jest? Jest jakiś strażnik. Hmm, tryb detektywistyczny, może zobaczmy. Oni są oczywiście tam. Przełącznik sterujący. Przełącznik sterujący. L B, kliknij. Dobra. Hm. Zaraz sobie tutaj zobaczymy dokładnie. Czekajcie. No jest ten, ten, ten przełącznik. Teraz tak się... Tutaj jest coś. Okej, ale czekajcie, dobrze? Tak, tak, dobrze.
That area of the floor is weak.
Wybuchowy żel.
I can use my explosive gel to break through.
Nie, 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 nie na tym, nie na tym. Sorki, nie o to chodziło. Chodziło mi bardziej... Chociaż czekajcie. Nie, no dobrze, na tym, kurczę.
I need to hurry and use my explosive gel to blast through the weak area of the floor.
Oczywiście on nam żadnych obrażeń nie zadaje. To jest takie, wiecie, marketingowy chwyt, <laughs> żebyśmy po prostu się odsunęli od tego, ale ja i tak tego nie będę robił. No chyba że się coś zmieniło w tej części, ale pamiętam, że w poprzednich nic ten wybuchowy żel nie robi.
They say crime doesn't pay.
Jest krok, kurwa, ma zajebisty koleś.
Someone ought to check the good police commissioner's pockets, because they are lined with my money. And what have I got to show for it, huh?
Czarna maska.
My own men in the slammer? No, not no more. Move. No, tonight, we're making some changes. Some big changes.
Nowy cel, ścigaj... <clears throat> Sorki, ścigaj czarną maskę, kryminalista, jesteś tutaj. E. Słyszeliście starego właśnie... Dobra, to są oczywiście te gadki tych, tych, no...
Hell yeah.
Więźniów. Cały czas tutaj praktycznie każdy będzie coś gadał. Pamiętam w dwójce. E, próbowałem ją nagrywać kiedyś, ale... <laughs> Znaczy próbowałem, to jeszcze na starym kanale, ale niestety tamten kanał poszedł się walić.
Over the first liquor store.
I co chciałem coś powiedzieć, to zawsze mi jakieś tam, wiecie, prze, te gadki prze, przerywały po prostu.
Chance on your own. Gotta stick together. Clear out the guard, and then make a break for it.
He ain't going alone. I'm going with him.
Dobra. Czy jest więcej? Nie, jest tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu.
Me too. I could use a drink. So this is where we part ways. Whoever's coming with me, I got the first round.
Hey, I didn't sign up for getting my ass kicked.
O! No, już myślałem, że mnie uderzy. I pięknie. Kurczę, poszło zajebiście. Nie trzeba się spieszyć tutaj z tymi ciosami. Oczywiście, wiecie, teraz to tam ja jestem cwany, bo <laughs> to nie jest trudne, ale później na pewno będę miał kłopoty. Nawet jeśli ktoś w to grał. A legendarny strażnik, wow, zajebiście. Wiecie co, sprawdźmy może sobie, nie to. Sprawdźmy sobie główne elementy sterujące, modyfikacje walki w zwarciu. O, na pewno będę w to inwestował, bo powiem wam, że robiłem błędy. Inwestowałem zawsze wszystko w pancerze, to też się przydaje, ale e, na późniejszym etapie gry, jak nie mamy odblokowanych żadnych tutaj wykańczających ciosów, jest tak ciężko. Pancerz bojowy, właśnie tu jest pancerz, pancerz balistyczny, właśnie czekajcie. Modyfikacja walki w zwarciu, główne elementy sterujące, główne elementy sterujące ruch. Kurde, jest tego, powiem wam. Jest na pewno więcej niż w <laughs> poprzednich częściach, chociaż wiecie, może pomocnicze.
Niewidzialnego łowcy Batarang. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Modyfikacja zablokowana. Tutaj jeszcze nic nie możemy. Walka w zwarciu. Aha, zablokowana jeszcze tylko. Ale dwie są tylko niemożliwe. A, tu jest, kurczę. Dobra, tylko że i tak najpierw będziemy musieli z... I tak jednak <laughs> będziemy musieli wdać w pancerz, żeby odblokować kolejne. Ja mam tak, zero punktów, to i tak nic nie zrobię. dwadzieścia tysięcy do jednego, do pierwszego poziomu mi brakuje, znaczy dwadzieścia, siedem tysięcy osiemset mam, czyli jakieś trzynaście tysięcy mi brakuje, czyli nic na razie i tak nie zrobię z tym.
That wall beside him is weak.
Hmm.
If I can find a way in behind it, I can take him down safely.
No i nie przeczytałem, co tam mówił za bardzo. Drzwi zamknięte, okej. Chciałem tylko sprawdzić, czy nie możemy właśnie, wiecie, jakoś ich zhakować, ale na razie widzę nie. Czy tutaj coś jest? Muszę sobie popatrzeć tym trybem.
I need to find a way to get around behind him.
No i kurczę, znowu nie przeczytałem, co on mówił. Może włączę i... Uzbrojeni, zero. Czekajcie. Stamtąd przyszedłem, znaczy nie, z góry gdzieś zeskoczyłem, z którejś góry.
I should look for a way to access the weak wall beside him. Maybe a vent.
Aha. Rozumiem. Dobra, spoko. Już wiem, o co chodzi. Widzicie, lepiej czytać. <laughs> Tam jest ściana słaba. Tu musi być... A, jest szyb, kurde, i wszystko jasne. Dobra, teraz tak. Hmm, pazur, pazur.
I need to find a way to...
Spoko, już wiem, o co chodzi, kolego. Przytrzymaj i biegnij. Okej, jesteśmy, fajnie. Jest nasz. Żel wybuchowy. Już się robi, kolego. No i myślę, że to cię załatwi. Hm. Pięknie, zajebiście, poszło. Na razie idzie, no na razie idzie gładko, no co tu dużo mówić. Okej, gangster, profil odblokowany. Wejście do komory egzekucyjnej. Szybkie użycie batarangu. A to będzie dobre. No to było w poprzednich częściach, ale mówię, to jest dobre do e, ogłuszania przeciwników, jak jest ich więcej. E, czekajcie, przyciskiem szybkiego użycia rzucaj szybko batarangami. Chyba chodzi o to.
O właśnie, no właśnie, takie coś było w dwójce, pamiętam. Patrzę, jeszcze tak się rozglądam, bo wiecie, ciekaw jestem, czy są zagadki tego Riddle, wiesz, wiecie, człowiek zagadka. Na pewno, nie mogło, nie może tego zabraknąć. Nie wiem jak... To było coś zajebistego. Ja się tyle z tym bawiłem. Może w Arkham City nie, ale w Arkham Asylum miałem wszystko. Wszystko wymaksowane na sto procent. Kurczę, tą grę, no naprawdę, tak mi się podobała. Arkham City też, ale już nie było tego szału takiego jak w przypadku Arkham Asylum. Zobaczymy, jak tu będzie w tym. Też myślę, że takiego szału nie będzie. Co nie zmienia faktu, że ta gra i tak będzie pewnie zajebiście dobra. Okej.
What's all this about, Sionis? Haven't I always come through for you?
You may have, Gillian, but uh, things have changed. We're starting with a clean slate, and you're not on it.
What are you talking about? I'm not on it? After all I've done for you. You can't do this! I'm the police commissioner, damn it!
Show's over, boys. Let's go.
No. <laughs> Niewiele brakowało, by nas zobaczyli. Jakby się to rozpieprzyło. E, profil postaci człowiek kalendarz. Wyświetl, wyświetl profil postaci. Dobra. Oczywiście przeskok podwójny. No i ten już chyba raczej...
I'm too late. Commissioner Loeb is dead.
No.
Black Mask has a lot to answer for.
Komisarz Loeb nie żyje. Czarna maska odpowie za to.
It's the bat!
Okej.
We're never getting out of here.
Zajmijmy się.
You must got a debt.
Dawaj.
Can we forget about this?
Kurczę. Ależ zjebałem sprawę. Chciałem, kurczę, przedłużyć combo i mi nie wyszło.
How are you?
I później zaczęło już się pieprzyć. Dobra, unik. Spoko.
I was a
Ten się chroni, czekajcie, zapomniałem o tym całkiem. Okej, tak go załatwimy. I jeb, zajebiście. No to akurat nie za bardzo mi wyszło, ale dobra tam. Mniejsza z tym, trzy tysiące P D. No raczej już chyba, nie wiem, nie będziemy go z tego wyciągać. Stan nieprzytomny. Okej. Gaśnica jest. Myślę, że Tu będziemy podążać. Wiecie co, będziemy chyba kończyć. Sorki, że taki krótki ten odcinek, ale e, lepiej mi się je renderuje i po prostu lepiej mi się mm, no gra. W takich krótkich odcinkach mniej błędów staram się popełniać, bo wiem, że tutaj, wiecie, jakimś nie jestem zajebistym graczem czy coś, ale jak mam później coś wycinać w takim godzinnym odcinku, to naprawdę weźcie to szukajcie, a zobaczycie, ile przy tym roboty jest. Okej, ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek już niedługo. Na razie, cześć!